This is like a flash. This is like a dream. This is like all things you can fit inside.
Międzynarodowe Warsztaty Tańca Jazzowego odbywają się w ramach Festiwalu Tańca. Jak zaczynaliśmy, to organizacja warsztatów nie była czymś takim oczywistym jak dziś. Dziś wiele innych szkół robi takie imprezy. Natomiast wtedy w Polsce właściwie trudno było się szkolić dodatkowo tylko w Poznaniu, w Bytomiu i czasem w jakichś szkołach baletowych organizowane były takie warsztaty, więc my podjęliśmy to wyzwanie w Kielcach dla naszych ludzi, ale również dla ludzi z zewnątrz, bo przyjeżdżali do nas z całej Polski. I chcieliśmy się specjalizować w tańcu jazzowym i tak żeśmy rzeczywiście zrobili, że u nas królują style tańca jazzowego. Międzynarodowe Warsztaty Tańca Jazzowego organizowane przez Kielecki Teatr Tańca są organizowane na terenie siedziby teatru, czyli Plac Moniuszki 2B, na trzech salach tutaj i również na terenie Wojewódzkiego Domu Kultury, który udostępnia nam na ten czas swoje sale baletowe. Także w dwóch miejscach. Są grupy zaawansowane, średnio zaawansowane i początkujące. Jeżeli ktoś jest początkujący, to może po prostu z ulicy wejść, tak jak idzie się na zumbę, na fitness, tak jak idzie się na basen, tak można zapisać się na warsztaty. Ci instruktorzy to są ludzie, którzy się specjalizują w różnych stylach i ich kompetencje są bardzo różne, bo taniec jest tak głęboki, tak szeroki, że nie da się być dobrym we wszystkich rodzajach tańca. Jest bardzo dużo tych odmian i styli. I ci ludzie się charakteryzują tym, że oni świetnie dopracowali te swoje rzeczy, więc nawet wśród pedagogów często się zmieniamy, chodzimy do siebie na lekcje, żeby zobaczyć sobie jakieś niuanse, jakieś fragmenty, takie, których no nie sposób po prostu znaleźć gdziekolwiek. To są bardzo indywidualne rzeczy, także ta indywidualność tych ludzi jest szczególną też sprawą.
Dream, dream, dream. This is life. Cool. One more time. So you just said roll, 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 look, roll, roll. This is, sorry, this.
To są ludzie z wielu krajów, głównie z zachodniej Europy i Ameryki, czyli Francja, Niemcy, Włochy, no oczywiście USA też. I co ważne, ponieważ taniec jazzowy wiąże się z wymieszaniem kultury afroamerykańskiej i kultury zachodniej, czyli białego człowieka i czarnego, to również na naszych warsztatach są ludzie z takim pochodzeniem, co jest bardzo interesujące, ponieważ inaczej czuje rasa czarna, inaczej czuje rasa biała i te niuanse można obejrzeć, można się nauczyć ich i to jest właśnie to piękno tańca, które łączy nas.
To są ludzie, którzy pracują w znanych szkołach. Bardzo znanym jest w Polsce jest i Alan McCormick, i Luciano Di Natale, którego pewnie Państwo może, ci, którzy śledzą You Can Dance, to oglądali, że robił wiele tam choreografii. Jest Jean-Claude Marignal, jest Thierry Verger, który był wielką gwiazdą też You Can Dance'u poprzednich edycji, bo ze względu na swój charyzmat i szczególny nie tylko rodzaj tańca, ale też rodzaj postawy artystycznej, rodzaj kreacji wizualnej w postaci kostiumów i całej idei artystycznej, wokół jakiej się porusza. No myślę, że zapadł Państwu przed telewizorami i do pamięci również u nas jest na co dzień. Można przyjść i potańczyć w niego i można też popatrzeć na lekcję.
Jestem instruktorem od 19 lat i tutaj przyjeżdżam, żeby się dokształcać. Lubimy tutaj przyjeżdżać, dlatego że jest fajna atmosfera, fajni ludzie, dobrzy instruktorzy, przede wszystkim profesjonalna kadra. No i fajni ludzie ci, co ćwiczą, tak? Można się zaprzyjaźnić, ma się tutaj już znajomości, także jest fajnie. Już tak chyba 8-9 lat przyjeżdżamy. Te certyfikaty, które mi tutaj Kielecki Teatr wystawia, no są takim dla mnie potwierdzeniem tego, że się jednak rozwijam, że coś się dzieje i dla rodziców, i dla moich dzieci, że nie stoimy w miejscu, tylko po prostu coś robimy, tak? Bo przyjeżdżają tutaj ze mną też moi instruktorzy i moi uczniowie, których ja uczę. No i tak sobie dokształcamy się.
Przyjechałem tutaj z Częstochowy razem z moim trenerem i dwiema koleżankami z klubu. A skąd wiem o tych warsztatach? Wiem o nich od trenera, który tu już był zarówno 2 lata temu, jak i rok temu. I wiem, że te warsztaty cieszyły się dużą popularnością, jak i dalej się cieszą. A wiem, że tutaj mogę się wiele nauczyć. Zajęcia z jazzu pomogą, rozwijają lepszą koordynację po prostu w tańcu towarzyskim. Pomagają się bardziej rozciągnąć, ciało jest bardziej elastyczne i to po prostu pomaga do tańczenia. Poza tym nie można tylko iść w jednym kierunku tańca, trzeba także próbować innych i potem stworzyć swój własny kierunek, swoją własną drogę.
Tak, proszę tu pan przejdzie do przodu. My w jednej linii się ustawimy. I ukłon piękny.
Przyjechałam do Kielc na warsztaty, dlatego że zostałam zachęcona przez trenerkę tańca oczywiście swoją, która widzi, że no dużo potrafię, że mogę więcej z siebie dać.
8, flash, back, boom, push, boom, boom. This is like a dream, dream, Dream.
To jest mój pierwszy raz tutaj, ale bardzo mi się tutaj podoba. Te warsztaty dają mi wiele w tańcu towarzyskim, ponieważ mnie rozwijają. Taniec jest dla mnie wyrażeniem swoich emocji, uczuć, czymś bardzo ważnym, częścią życia.